Dlatego ja uczę język polskiego, dlatego ja mieszkam w tego kraju i lubię tego kraju, będzie na zawsze.
Ja chciałabym uczyć się po polsku, bo moja rodzina mieszka w Polsce.
Uczę się po polsku, bo chciałam mieszkam tutaj długo, bo mam stałego pobytu.
I mam dzieci tutaj uczyć do szkoły, dlatego chciałam uczyć po polsku i uczyć dla dzieci.
Kocham Polskę. Mieszkam w Warszawie i chcę rozmawiać z Polakiem. Też chcę mieć polskie obywatelstwo.
Aby móc ubiegać się o uznanie za obywatela polskiego, musisz legalnie przebywać w Polsce przez określony czas i wykazać się znajomością języka polskiego, na przykład przedstawiając świadectwo ukończenia polskiej szkoły w Polsce lub za granicą. Jeżeli nie kończyłeś polskiej szkoły, konieczne jest uzyskanie certyfikatu znajomości języka polskiego na poziomie B1, czyli średnio zaawansowanym. Osoba posługująca się językiem na tym poziomie rozumie znaczenie jasnych, standardowych wypowiedzi, które dotyczą znanych jej spraw i zdarzeń typowych dla pracy, szkoły, czasu wolnego. Potrafi radzić sobie z większością sytuacji komunikacyjnych oraz tworzyć proste wypowiedzi na tematy, które są jej znane lub które ją interesują. Potrafi opisywać doświadczenia, wydarzenia, marzenia i plany. Egzaminy pozwalające uzyskać ten certyfikat organizuje Państwowa Komisja Poświadczenia Znajomości Języka Polskiego jako Obcego. Gdy będziesz gotowy do przystąpienia do egzaminu z języka polskiego, wypełnij formularz zgłoszeniowy na stronie internetowej. Zostaniesz pisemnie poinformowany o miejscu i terminie egzaminu. Egzamin oraz wydanie certyfikatu są płatne. Informacje o aktualnej wysokości opłat znajdują się na stronie internetowej. Egzamin składa się z dwóch części, pisemnej oraz ustnej. Podczas części pisemnej sprawdzana jest Twoja umiejętność rozumienia ze słuchu, rozumienia tekstu pisanego, znajomość gramatyki oraz umiejętność pisania po polsku. Część pisemna trwa 3 godziny i 45 minut. Przykładowy test znajdziesz na stronie internetowej www.certyfikatpolski.pl w zakładce Informacje dla zdających – przygotowanie do egzaminu.
W tej części egzaminu zadaniem zdającego jest wypowiedź w oparciu o materiały tekstowe i graficzne. Zdający losuje zestaw, w którym znajdują się dwa lub trzy zadania. Do zadań tych należeć może opis sytuacji przedstawionej na fotografii, wypowiedź w formie monologu na zadany temat lub sytuacja komunikacyjna, dialog z inną osobą. Podczas części ustnej będziesz proszony o przygotowanie swojej wypowiedzi. Będziesz mieć na to 5 minut. Twoja wypowiedź będzie oceniana przez dwóch egzaminatorów. Część ustna egzaminu potrwa łącznie około 15 minut. Po zdaniu egzaminu uzyskujesz certyfikat znajomości języka polskiego. Jeśli przebywasz w Polsce legalnie odpowiednio długo i uzyskasz certyfikat, możesz złożyć wniosek o uznanie cię za obywatela polskiego. W przygotowaniu do egzaminu mogą ci pomóc kursy języka polskiego jako obcego, organizowane między innymi przez organizacje pozarządowe. Prawnicy pracujący w organizacjach pozarządowych udzielą ci także pomocy prawnej.